Mm, no dobra, jesteśmy w wiosce. Najpierw porozmawiamy z Bazylem,
I'm so proud of you.
a później z tym Lukiem.
All my life, I never trusted foreigners. And But I guess what I am trying to say is, uh, thanks.
We're here to help.
Famas?
Au revoir.
Czyżbyśmy dostali broń? Ha, dostaliśmy broń. Wow, i to zmodyfikowaną. Proszę. Kurde, fajne. Tylko nie mamy do niej amunicji. <laughs> No cóż, bywa i tak. Bywa i tak. Coś jeszcze, że mo-, mo-, możemy z, z nim
Good thing you helped the boy.
I used to fix the one back home every
porozmawiać?
Au revoir.
Podejrzewam, że jakbyśmy z nim porozmawiali wcześniej, to byśmy wcześniej ten, ten FAMAS dostali, tylko ja po prostu z nim nie rozmawiałem.
Yes?
Mechanik.
Ready. No sweat.
I know that you captured the old fort just to conduct secret biological experiments there. Shame on you.
No i teraz najważniejsze, porozmawiamy z Lukiem.
Yes?
Darowaliśmy życie jego synowi. Oby to było warte, bo powiedział, że będzie do nas strzelać, jak nas spotka.
Thank you, my friends. My boy is alive thanks to you.
Małe diamenty.
If I die today, I die a happy man. Here.
Tylko co?
Oh, those.
Trzy małe diamenty?
One of them. What was his name? Uh, the underwater rocks there are treacherous.
Eee, szczerze mówiąc, za tysiąc pięćset łącznie. Nie najlepszy to był jednak deal. No ale cóż.